Hejka, z tej strony Kaliber i w tym odcinku pokażę wam, jak zdobyć darmowe ulepszenie na mapie Mauer der Toten. Do tego musimy włączyć zasilanie, lecz nie jest koniecznie odblokowanie Pack-a-Puncha. No i też przyda nam się broń z dobrą lunetą. Kiedy to zrobiliśmy, musimy udać się na dach apartamentowca bądź na spawnie oraz podejść do tego rogu, gdzie znajduje się budynek Koenigshaus. Pod nogami znajdziemy zeszyt, musimy go wziąć za pomocą klawiszy akcji, po czym rozpoczniemy test strzelecki. Będziemy musieli zestrzelić pięć ruchomych celi. Pierwszy cel znajdziemy za napisem Koenigshaus, drugi cel znajdziemy kilka piętr niżej, gdzie, gdzie znajdują się te trzy okna. Trzeci cel znajdziemy za napisem Korber. Czwarty cel znajdziemy na najwyższym piętrze z lewej strony budynku Der Dozent i ostatni cel znajdziemy za napisem Der Dozent. Kiedy zestrzeliliśmy wszystkie cele, otrzymamy eteryczne narzędzie, które musimy wziąć, dlatego że może zniknąć po kilkunastu sekundach. Ruchomy cel będzie iść tylko w jednym kierunku, więc jeżeli go nie zestrzelimy na czas, to nie ukończymy tego testu i dopiero będziemy mogli to powtórzyć w nowej grze. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału oraz do obejrzenia moich poprzednich odcinków. A tymczasem trzymajcie się, cześć!